Dzisiaj będziemy testować drona profesjonalnego Allegro. Przeglądałem ostatnio Allegro, no i nie mogłem się oprzeć tej ofercie. Profesjonalny dron za dwieście dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczmy, co tutaj znajdziemy w zestawie. Eee, o, to też fajne. Tutaj do zakupu, żeby było taniej, sprzedawca proponuje nam pistolet do masażu ciała. Eee, latarka czołowa. W sumie wiem już chyba dlaczego. Szkoda, że nie ma jeszcze woderów i zestawu do nurkowania też by się w sumie przydał. No ale dobra, wracajmy do samego drona. Aż siedem lat opieki serwisowej. D J I, wstydźcie się. Patrz, przyglądamy dalej. Co my tu mamy? Cena katalogowa pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych, czyli tak naprawdę no, promocja jest. Jest wyjątkowa. Mini Drone Pro. Jedyny na rynku certyfikowany zdobywca nagród. Produkt premium tego roku. No po prostu masakra, nie? Patrzmy dalej, co tu nam sprzedawca jeszcze oferuje. Możecie sobie przeczytać. Nie będę wszystkiego czytał, bo nie wszystko chyba przez gardło mi przejdzie. No ale dobra. Eee, dron wyposażony jest w najnowszą kamerę cztery K. Powiem wam, że cena <clears throat> e, za drona, który ma cztery K, w ogóle za kamerę cztery K, e, no to jest hit, nie? No tutaj ten aparat e, w głównych cechach w opisie no już stracił trochę na jakości, ale um, przejdźmy dalej, bo opis tutaj jest po prostu bardzo rozbudowany. Ale tutaj sprzedawca daje nam możliwość, można wybrać dwie kamery, w sensie pomiędzy dwóch kamer, szerokokątną dziesięć osiemdziesiąt albo właśnie cztery K. No i co też jest hitem, gdzieś tutaj też to znalazłem. No tutaj opis jest taki funkcji rozbudowany, źródło zasilania nitro. No wiadomo, skoro na tak małej baterii ma latać tam trzydzieści minut, no to, to przecież nie może być zwykłe ogniwo. No nic, postanowiłem go zamówić, zobaczymy, jak to będzie latać. To teraz zobaczmy, co dostajemy z profesjonalnym dronem z Allegro w zestawie. Co my tu mamy? Zapasowe śmigła i osłony, komu to potrzebne.
aparaturę. Oczywiście to są atrapy. W sumie to zbędny element. Co najśmieszniejsze, to aparatura jest zasilana na paluszki. Ma trochę przycisków. W sumie nie za bardzo wiem, do czego służą jeszcze, bo w instrukcji no próżno tego szukać. Akumulator, który waży osiemnaście gramów. No i najlepsze, dron profesjonalny. Eee, sam dron waży dziewięćdziesiąt gram razem z baterią drugą założoną, która jest tutaj wkładana. Próbujemy go rozłożyć. Teraz tak, co do jakości wykonania. Powiem Wam, że no generalnie jest z lepszego plastiku niż było Mini jeden. Powiedziałbym, że sztywnością jest jak Mini dwa. Yy, widzimy od spodu tutaj, czy będzie widać? Będzie widać. Mamy tutaj kamerę, więc prawdopodobnie będzie się starał trzymać pozycję. Na ile mu wyjdzie, to się okaże. Przednia kamera. Tutaj sprzedawca zarzekał się, że to jest cztery K. No oczywiście, no, nie będę tego komentował dalej. Możemy sobie ją obrócić. O, tutaj jest Dron Pro, czyli dla profesjonalistów. Dobra, spróbujemy go włączyć, zobaczymy, czy oderwie się w ogóle od ziemi. Tutaj widać obraz z tej fantastycznej kamery cztery K. Start. No ale niestety dron leci gdzie chce. To i akurat wylądował w trawie, więc nic mu się nie stało. Za chwilę zobaczycie podejście drugie. No tutaj już stwierdził, że jednak sprawdzi, co jest pod wodą. E, także sprzedawca w sumie mógłby dorzucić jeszcze taką opcję, że no tutaj dron będzie nas przez świat prowadził sam.
Tak jak pewnie zauważyliście, dron wybrał wolność. W sumie to chyba pierwszy dron, którego rozbiłem, straciłem w tak krótkim czasie. No generalnie nie nadaje się to do użytku w ogóle. Yy, kompletnie. Ale nie ma tego złego, yy, bo po dronie zostało nam etui. I tak się właśnie zastanawiałem, co z tym etui zrobić. Czyli można tego się pozbyć. Tego można się pozbyć. I tutaj pięknie będzie pasował kontroler, który ostatnio musiałem nabyć, ponieważ ten niestety odmówił posłuszeństwa trochę. Nie idzie drona obrócić. Po kalibracji jeden raz przez chwilę działa, później już niestety nie. Więc pojawił się on i naprawdę fajny sprzęt. I teraz będzie miał nowy domek. Co do jakości cztery K, no to musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie, e, czy jest to cztery K, bo w sumie po tym dronie zostały już tylko nagrania. Jedno fajne ujęcie dwusekundowe pod wodą, czyli w sumie też działa pod wodą, ale tylko dwie sekundy. E, czy mogę go polecić jako... Nie, nie mogę go w ogóle polecić. Ani jako zabawkę dla dzieci, ani jako <laughs> tym bardziej profesjonalnego drona. E, to już na pewno. Ale chociaż aparaturę odłożę do pudełka. Może jeszcze kiedyś się przyda. Do następnego drona z Allegro. Dawajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, ponieważ jak osiągniemy tysiąc subskrypcji, losuję profesjonalnego drona dla Was. Mówiłem, że pojawi się samochód, więc jest i on. Może nie jest piękny, ale już w teren się nadaje.
Był już ujeżdżany. Zresztą chyba widać. Bo w sumie nie ma miejsca, gdzie by nie było błota. Sprawuje się świetnie. <clears throat> Mamy tutaj już parę części do założenia. To jest snorkel, który będzie wymieniony zamiast tej fantastycznej rury. Generalnie auto jeździ, jest sprawne. Wymaga dużo, dużo pracy jeszcze. Nie wiem, czy zobaczycie. O, taki tam drobny element do załatania. Co prawda rama jest bardzo zdrowa, ale karoseria już niestety niekoniecznie. Także postaram się ponagrywać Wam trochę odcinków z tego, jak będziemy to auto przygotowywać, jak będziemy je naprawiać. No ale generalnie całkiem fajny sprzęt. Dobrze sobie radzi. Już zdążyliśmy go utopić raz w błocie. No ale generalnie on do tego służy, także zapraszam Was do kolejnych odcinków.